Promuje świętokrzyskie, latając na miotle, ale nie podoba się to konserwatywnym mieszkańcom. Baba Jaga, czyli kobieta, która chciała zjeść Jasia i Małgosię, od kilku lat jest symbolem województwa świętokrzyskiego. Jednak przedstawiciele Forum Kościołów Chrześcijańskich postanowili powiedzieć jej akysz.
Rzucanie uroków to jej specjalność, ale zauroczyć wszystkich nie dała rady. Przedstawiciele Kościoła Ewangelicko-Metodystycznego, Ewangelicko-Augsburskiego i Kościoła Chrześcijan Wiary Ewangelicznej wysłali do władz list protestacyjny. Ich zdaniem maskotka to symbol pogański.
Nie uważamy, że to jest właściwe, żebyśmy promowali swój region poprzez symbol czarów i czarownicy.
Władze regionu przekonują, że wybierając siłę nieczystą, miały czyste intencje i z czarownicy nie zrezygnują.
Analizując taki apel, można także zakazać wizerunku smoka wawelskiego, uznając go za zabobon.
Smok wawelski da sobie radę, ale słaba płeć, syrenka warszawska, podobno dostała na ogonie gęsiej skórki. A kysz!